Szanowni Państwo, to niesłychane. Wszyscy znacie te serwetki przecież, tak. To są ulubione serwetki przez wszystkich. Szanowni Państwo, to niesłychane. Firma z Przeźmierowa, spod pięknego Poznania wypuściła na rynek nowy wzór, który być może otrze oczy, ukoi duszę i naprawi złamane serce po tych serwetkach, które już odchodzą w niebyt. Zapraszam. Papierowa serwetka to wspaniały upominek, fantastyczna dekoracja stołu, a także półprodukt do rękodzieła. Zapraszam do sklepu, gdzie znajdziecie tysiące wzorów papierowych serwetek na każdą okazję. Serwetki cudaniwidy.pl. Zostańcie zdrowi. Witam serdecznie. No cóż, dzisiaj mamy sporo uzupełnień spod poznańskiej firmy Pol-Mak. Przy okazji pozdrawiam serdecznie wszystkie wspaniałe klientki z Poznania. To mój jej ulubiony kierunek sprzedaży, także wszystkiego dobrego, zostańcie zdrowe. Cóż dziś mamy? No troszeczkę uzupełnień z Polmaków, czyli tradycyjnie te wszystkie folkowe wzory, które ja lubię, bo to i można dać w prezencie komuś z zagranicy, można wysłać rodzinie za granicą, by sobie przypomniała o czasach w Polsce, gdy mieszkali. Łowicz, góry, przed chwilą były, prawda, góralskie. No i cóż, mamy troszeczkę tych uzupełnień. Oczywiście dla kociarzy, miłośników kociarzy, proszę uprzejmie, to są, tutaj między innymi są dwa moje królewny, tu jest Nówka za młodu i tu jest Miśka za młodu. Także to też jak najbardziej upominek, prezent dla kociarza, czy do lepienia po prostu. Cóż tu mamy? Mamy jeszcze jakieś inne folki. Mamy. To oczywiście przypomnienia, bo Państwo je doskonale znacie, ale cały czas przypominam, powtarzam. To nie tylko służy do lepienia, to również jest świetny upominek, świetny prezent. No i przede wszystkim do obiadu, do posiłku również fajny bajer gadżet, żeby to elegancje wyglądało. Z nowości, bo jeszcze niestety nie przyszły wszyscy całe katalogi, z nowości jakie mamy, to już Państwu pokazuję. Jest piękny, piękny dziecięcy. Myślę, że się będzie cieszył duży. Aha, tu są cztery takie same. Dużym powodzeniem. To jest słonik. I druga wersja jest jeszcze. A tutaj mamy słoninkę.
Do tego dochodzi, o, źle się otworzyła paczka. No nic, będę miał do wytwarcia nosa. Proszę uprzejmie, przepiękny, duży, elegancki bukiet róż dla miłośniczek róż, dla miłośniczek pięknych kwiatów jak najbardziej, na stół czy nawet na duży obrazek. No, jakby takie koszulki z tym zaczął robić. No, kto wie, może firma Pol-Mak pokusi się zrobienie koszulki. No i proszę Państwa, to jest rzecz, o której mówiłem w zajawce. Być może otrze łzy po odchodzących w niebyt serwetkach Sagena. Fabryka nie istnieje, także to, co jest, to są naprawdę końcówki sztuk, źródełko wysycha, już widać dno pudełeczka, kubełka, w których te serwetki trzymam. Ale cóż, firma Maki, firma Pol-Mak, przepraszam, wypuściła na rynek przepiękną, fantastyczną różę. Wreszcie jest. Jest piękna, jest cudowna. Mam nadzieję, że się Państwu spodoba, paniom lepiącym, paniom układającym serwetki do obiadu, czy panom kupującym upominki dla swoich połówek. Elegancko, ładnie, pięknie. Mam nadzieję, że to jest początek nowej kolekcji firmy Pol-Mak, że pójdą tą drogą, że również i Państwo zwrócą uwagę na te serwetki i zwrócicie, napiszecie do Polmaku czy do działu obsługi klienta, że tak, że wreszcie, że są piękne, ładne serwetki, które z całym sercem kraj pokocha. I nie tylko lepiacze, ale również restauratorzy. Także pokazuję, objaśniam. Brawo, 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 brawo Pol-Mak. Jeszcze więcej takich pięknych wzorów, jeszcze więcej takich fajnych, może całą kolekcję, żebyście wypuścili, to bym się naprawdę, naprawdę bardzo cieszył. A my cóż, działamy tutaj cały czas, sklep jest cały czas otwarty, także zapraszam serdecznie na zakupy. Proszę tradycyjnie o lajka, subskrypcję, jakiś komentarz, o może komentarz na temat tych serwetek. I do mnie, i również może na profilu Polmaku. To co? Zapraszam serdecznie na zakupy. Widzimy się. Zostańcie zdrowi. Do zobaczenia.